Wojna wietnamska była długotrwałym, kosztownym i dzielącym konfliktem między komunistycznym rządem północnego Wietnamu a południowym Wietnamem, którego głównym sojusznikiem były Stany Zjednoczone. Jednak często jest pomijana i określana jako bezsensowna wojna, która pochłonęła życie ponad trzy milionów osób, w tym ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy Amerykanów i jeden i pół miliona niewinnych cywilów wietnamskich. Tu wojna zakończyła się, gdy siły komunistyczne przejęły kontrolę nad południowym Wietnamem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, roku, a rok później kraj został zjednoczony jako Socjalistyczna Republika Wietnamu. Ale dla wielu zaangażowanych blizny pozostają, a w tym filmie pokażemy Ci klipy nagrane podczas wojny, aby dać Ci wgląd w to, jakie cierpienia musieli znosić żołnierze i cywile przez cały dwudziestoletni konflikt. Pokażemy, ostrzegamy, że wiele z tych treści jest niepokojących i zaleca się ostrożność widzów, ale mamy nadzieję, że uznasz te filmy za zarówno pouczające, jak i edukacyjne. Będąc żołnierzem, szczególnie w obcym kraju, byłoby przerażające. Niepewność, kiedy coś może się wydarzyć w każdej chwili i konieczność ciągłego bycia na straży może odbić się na psychice człowieka. To była codzienna walka dla wszystkich żołnierzy w aktywnej walce, niezależnie od tego, która to wojna. W następnym filmie zobaczysz przykład, jak nieprzewidywalna może być wojna. Podczas reportażu Columbia Broadcasting System News, w którym śledzą grupę żołnierzy i opowiadają historię każdego z nich, pluton nagle zostaje ostrzelany przez oddział Viet Cong. Kilkuminutowa wymiana ognia. Sierżant plutonu, dwukrotnie postrzelony w nogę, odpowiada na pytania reportera z pola bitwy przed transportem helikopterem do najbliższego szpitala. Spójrz na to. Przywróć go tutaj. Zdobądź i przywróć go tutaj, jeśli możesz. Czy możesz go przesunąć? dwa zero od dymu około jeden zero zero metrów od niego. Dostosuję cię stamtąd. Przywróć go tutaj. Pamiętaj, aby zatrzymać krwawienie. Reporter wiadomości najlepiej podsumował to słowem przerażające. Widzenie aktywnej walki, która jest prawdziwym życiem, a nie czymś z filmu akcji, uderza w ciebie w inny sposób. Nie ma szalonych, przesadzonych eksplozji, a wszystko wydaje się kończyć tak nagle, jak się zaczęło. To było codzienne życie tych żołnierzy, nigdy nie wiedząc, kiedy coś takiego się wydarzy. Nie możemy sobie wyobrazić, jak przerażające musi być ciągłe bycie w gotowości na taką strzelaninę. Tu sierżant przeżył obrażenia i wydostał się ze strefy walki.
Tam podczas wojny w Wietnamie stoczono niezliczone bitwy. Niektóre były ważne, a niektóre bezsensownym rozlewem krwi. Jednak żadna nie wydawała się tak bezsensowna i szczerze mówiąc idiotyczna jak bitwa o Hamburger Hill. Tu bitwa trwająca dziesięć dni zakończyła się śmiercią siedemdziesiąt dwa amerykańskich i ponad sześćset północnowietnamskich żołnierzy. Powodem kontrowersji wokół bitwy było to, że zdobycie wzgórza nie przynosiło absolutnie żadnej strategicznej korzyści. Amerykańskie siły zaangażowały się w walkę z żołnierzami północno-wietnamskimi, trzymającymi wzgórze, myśląc, że będzie to proste zdobycie. Spójrz na ten zarejestrowany materiał z samej bitwy. Dobrze, teraz mają wroga uwięzionego w misie na zachód od głównej części wzgórza. Ponad siedemset osób straciło życie dla czegoś, co nie byłoby nawet kluczowym czynnikiem w wojnie, a wielu zaczęło kwestionować powód, dla którego w ogóle to się zaczęło. Sama nazwa Hamburger Hill jest dość makabryczna, ponieważ żołnierze nazywali to miejsce tak ze względu na tak zaciętą bitwę, że wielu żołnierzy skończyło jak mięso mielone. Bombardowania zawsze były częścią nowoczesnej wojny, z łatwością, z jaką mogą być zrzucone i katastrofalnymi szkodami, które mogą wyrządzić. Nie trudno zrozumieć, dlaczego w przeszłości przeprowadzono tak wiele bombardowań w czasie wojen. Nie inaczej było podczas wojny w Wietnamie, gdzie zrzucono niezliczone bomby dywanowe na całą północny Wietnam, a liczba ofiar tych działań jest naprawdę przerażająca. Wiele, jeśli nie większość ofiar tych ataków to cywile, od zwykłych pracowników po dzieci uwięzione w rozdartym wojną kraju, które nie miały żadnej możliwości ucieczki. Kolejne nagranie ukazuje niespotykany, dogłębny widok całkowitego zniszczenia spowodowanego przez te naloty bombowe. Weź spójrz, dzięki za oglądanie.
Że my jako ludzie zdołaliśmy opanować sztukę tworzenia urządzeń, które tak szybko i brutalnie gaszą życie. Jak wspomnieliśmy wcześniej w filmie, żołnierze byli ciągle czujni, ponieważ nigdy nie wiedzieli, kiedy może nastąpić niespodziewany atak, a nieznajomość tego, co wróg mógł mieć do swojej dyspozycji, była czymś zbyt znanym wielu żołnierzom w każdym plutonie. Tak jest w przypadku tego następnego filmu, na którym widzimy oddział amerykańskich żołnierzy, którzy wpadają w zasadzkę grupy snajperów Viet Cong. W ciągu pierwszych kilku chwil ginie jeden żołnierz, a dwóch innych zostaje rannych. Pełne skutki okropieństw wojny są tu widoczne, gdy żołnierze zaczynają szukać pozycji, próbując jednocześnie odpierać ataki wroga i ratować swoich towarzyszy. Pokazuje to, dlaczego skutki uboczne wojny, takie jak zespół stresu pourazowego, są tak powszechne u żołnierzy wracających z miejsca, gdzie mogli zginąć w każdej chwili. Zbyt często wojny są przedstawiane w bardzo nierealistyczny sposób, zazwyczaj przez filmy, telewizję i gry wideo. Ale aby zrozumieć grozę, towarzystwo świętowania i tragedię wojny, trzeba naprawdę, jeśli jesteś weteranem lub aktywnie służysz i uczestniczysz w tym wydarzeniu, masz nasz najwyższy szacunek. Następny film to Bill Earhart, który służył podczas wojny w Wietnamie. W wywiadzie opowiada o tym, co widział, a to fascynujące spojrzenie na to, czego doświadczyli żołnierze podczas wojny w Wietnamie. Cóż, kiedy przybyłem do Wietnamu, dosłownie spodziewałem się, że ludzie z Wietnamu przywitają mnie z otwartymi ramionami. W głowie miałem czarno-białe kroniki filmowe, które widziałem w programie Waltera Cronkite'a dwudziesty wiek, pokazujące amerykańskie wojska przemierzające wioski we Francji i oblane winem, kwiatami i pocałunkami.
A i kiedy jechaliśmy na dół, gość z batalionu, do którego zostałem przydzielony, odebrał mnie jeepem w Da Nang, a my musieliśmy przejechać dwadzieścia mil do miejsca, gdzie znajdował się mój batalion. I naprawdę byłem rozczarowany, że nie było ludzi stojących wzdłuż drogi, machających do mnie i oferujących mi kwiaty i inne rzeczy. Myślałem, że przywitają mnie jak wyzwoliciela, a tymczasem byłem dla nich niewidzialny. Razem z Jimmym poszliśmy do parku, gdzie wjechały dwa traktory. Mieli całą grupę Wietnamczyków na górze, wysokie pojazdy o płaskim dachu, o wysokości około ośmiu lub dziewięciu stóp, a gdy gąsienice wjechały do parku, Marines na górze natychmiast zaczęli zrzucać tych ludzi. Byli związani rękami i nogami, więc nie mieli jak złamać upadku. Byli to starcy, kobiety, dzieci, brak młodych mężczyzn. I nie mogłem uwierzyć, że ci faceci traktują tych ludzi w ten sposób. Obróciłem się do Jimmy'ego i powiedziałem, chwyciłem go za ramię i zapytałem, co ci goście robią. To nie są, to są, powinniśmy pomagać tym ludziom. A Jimmy obrócił się do mnie i spojrzał na moje ręce na jego ramieniu. Trochę je zdjąłem, a on powiedział: Erhard, lepiej zamknij usta, dopóki nie wiesz, co się tu dzieje. I myślę, że to wtedy zdałem sobie sprawę, że rzeczy nie były takie, jakich się spodziewałem. Yy, wiesz, powszechne przekonanie, które miałem, gdy byłem w liceum, było takie, że Wietkong terroryzował ludność wietnamską, zmuszając ich do walki przeciwko Amerykanom pod groźbą śmierci. To, co zacząłem rozumieć w Wietnamie, to fakt, że nie musieli robić takich rzeczy. Wystarczyło przepuścić patrol Marines przez wioskę, a z resztek osady mieli tylu rekrutów, ilu potrzebowali. Zacząłem rozumieć, dlaczego Wietnamczycy nie przyjmowali mnie z otwartymi ramionami, dlaczego w rzeczywistości mnie nienawidzili. Ale oczywiście to nie zmieniało faktu, że moi przyjaciele ginęli i byli ranni każdego dnia, a jedynym miejscem, na które mogłeś skierować swoją własną złość i strach, byli ci cywile, którzy tam byli. Więc to był ten samonapędzający się mechanizm. Im dłużej byliśmy w Wietnamie, tym więcej Wietkongowców się pojawiało, ponieważ to my ich stworzyliśmy i wyprodukowaliśmy. Rodzaj pytań, które zaczęły się pojawiać, były po prostu brzydkie, a ja nie chciałem znać odpowiedzi. To jak pukanie do drzwi, pukasz do drzwi i drzwi się nieco otwierają, a za tymi drzwiami jest ciemno i dochodzą głośne dźwięki, jakby tam były dzikie zwierzęta czy coś. A zaglądając w ciemność, nic nie widzisz, ale słyszysz to brzydkie coś.
Ty i nie pozwolę ci wejść do tego pokoju. Po prostu delikatnie się wycofujesz, zamykasz za sobą drzwi i odchodzisz. Aj, to właśnie się działo. To niektóre pytania były zbyt obrzydliwe, by w ogóle je zadawać, a co dopiero mierzyć się z odpowiedziami. Jest też jeszcze jedno wideo z innym żołnierzem z Wietnamu, który opowiada swoją historię, w której stwierdza, że zabił trzydzieści sześć wietnamskich żołnierzy. Można zauważyć po sposobie, w jaki żołnierz opowiada swoją historię, że wojna go mocno zniszczyła, a także przez rzeczy, które musiał zobaczyć i zrobić. Cóż, mój ojciec był weteranem drugiej wojny światowej, a mój brat był w Wietnamie i nie mogłem pozwolić, aby mnie przewyższył. Między mną a moim bratem istniał pewien konflikt dotyczący tego, kto jest lepszy w czym. I musiałem iść, bo on już tam był. Każde twoje zabójstwo wydawało się sprawiać, że czułeś się trochę lepiej. Jeśli innymi słowy, był miejsce, które tu rodzaj, który cię pocieszył do pewnego stopnia. To znaczy nie skakałeś z radości, ale to było miejsce w twoim sercu, które po prostu sprawiło, że poczułeś się dobrze. Ilu ludzi zabiłeś? trzydzieści sześć.
I jak
Zdołałeś zliczyć? Przecinając ich uszy. Ty, wiesz, twoje drążki do prysznica, które mają metalowe klipsy, które wyglądają jak brelok do kluczy? Zachowałeś je na nich, przypiąłeś je do pętli na pasku. Niektórzy uważali to za chore, groteskowe, makabryczne. Czuli, że już nie żyjesz, że nie masz serca. Mogłeś na nie patrzeć i myśleć tak, jest tam tylu, którzy już tam nie będą. Naprawdę tragiczne. To jest tylko mały wybór dostępnych filmów, które pokazują okropieństwa wojny w Wietnamie. Wiele innych niszczycielskich rzeczy działo się, które nie zostały sfilmowane. Istnieje również wiele dostępnych filmów, których nie uwzględniliśmy w tym filmie. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu na kolejnym odcinku Wojen Świata.